I cóż, tutaj zdecydowanie trzeba powiedzieć, że nadal numerem 1 jest niezapomniany podatek od towarów i usług.
VAT nadal króluje i jest to podatek, który niezmiennie urzędy zajmuje.
Tylko jest jedna mała zmiana.
Jeśli chodzi o urzędy celno-skarbowe, mają szerszy zakres kompetencji.
Dzień dobry. Nazywam się Lidia Syrek-Gerstenkorn i witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Moda na kontrolę. Nagrywamy dla Państwa ten podcast już rok, więc przyszedł czas na krótkie podsumowanie 2024 roku i tego, co działo się w kontrolach. Jest ze mną dzisiaj radca prawny Monika Wolska-Bryńska, z którą porozmawiam właśnie na ten temat. Witaj, Moniko.
Witam Państwa, witaj Lidka.
Na początek chciałabym trochę zacząć od tych takich tendencji typowania w kontrolach podatkowych w 2024 roku. Trochę już mówiłyśmy na ten temat przez te kilka ostatnich miesięcy. I cóż, tutaj zdecydowanie trzeba powiedzieć, że nadal numerem 1 jest niezapomniany podatek od towarów i usług. Tak naprawdę nadal szukana jest przestrzeń, w której tworzy się ta luka. Typowane są oszustwa podatkowe, tylko jest jedna mała zmiana. Faktycznie wszystkie te kontrole podatkowe, które kiedyś były prowadzone w zakresie podatku od towarów i usług, w minionym roku raczej były kontrolami celno-skarbowymi prowadzonymi przez urzędy celno-skarbowe. Czy możesz nam powiedzieć, z czego wynika taka zmiana?
W pierwszej kolejności rzeczywiście VAT nadal króluje i jest to podatek, który niezmiennie urzędy zajmuje. Pewnie też z tego względu, że jest podatkiem, który kwotowo najlepiej wygląda, tak? Więc tam najwięcej można też tak naprawdę znaleźć dodatkowego domiaru. A zmiana jest dość prostą konfiguracją, ponieważ przede wszystkim jak spojrzymy sobie w kompetencje, jakie mają zwykłe organy podatkowe, a urzędy celno-skarbowe i porównamy przepisy, które rozróżniają te dwie kontrole, to dochodzimy do wniosku, że zdecydowanie jeśli chodzi o urzędy celno-skarbowe, mają szerszy zakres kompetencji, więcej możliwości, mogą korzystać z większej ilości narzędzi. I to z pewnością przemawia za tym, że te postępowania właśnie trafiają tam. Pozornie najpierw to miała być walka tak naprawdę z mafiami VAT-owskimi, a w tej chwili mamy sytuację, gdzie te urzędy, można tak kolokwialnie powiedzieć, zostają zapychane przez wszystkie postępowania, które dotyczą podatku od towarów i usług. Tak? Cel jest też taki, aby to, co można z karuzeli jeszcze wycisnąć i z tych starych schematów, które gdzieś tam zostały opracowane, a przy tym jeszcze jacyś podatnicy z danego schematu funkcjonują, aby ich tak naprawdę złapać, tak powiedzmy, i jeszcze te domiary móc na tych ludziach, którzy prowadzą działalność, którzy najprawdopodobniej analizując te schematy byli tak zwanymi uczciwymi podatnikami, którzy akurat w taki schemat wpadli, żeby to z nich właśnie ściągnąć należności, no bo nie ukrywajmy jest z czego, tak?
Mhm.
Oni prowadzą działalność, często są nieświadomi całej sytuacji, mają majątek, I to jest ich też jedyna jakby droga i pomysł na życie zawodowe. W związku z tym łatwo w ten sposób te pieniądze odzyskać.
No tak, bo faktycznie w dalszym ciągu, mimo że te sprawy zostały przekazane do bardziej wyspecjalizowanych urzędów, raczej wygląda to tak, że odpowiedzialność za cały proceder i tak jakby ekonomicznie spoczywa na tym przedsiębiorcy, który funkcjonuje, który nie zamknął działalności po zakończeniu tego procederu, bo po prostu nie wiedział, że bierze w nim udział. Myślę sobie, że celem też było to, aby trochę połączyć bardziej tą kontrolę celno-skarbową z postępowaniem karno-skarbowym i gdzieś tam tą współpracę zacieśnić, no tym bardziej, że urzędy celno-skarbowe są uprawnione zarówno do jednej procedury, jak i do prowadzenia drugiej.
No tu z pewnością masz rację, bo to też zdecydowanie ułatwia przepływ informacji, a przede wszystkim no niestety też organy mogą w taki troszeczkę zgodny z prawem sposób tuszować swoje niedociągnięcia, no bo jak wiemy najczęściej też niestety póki co karno-skarbowe postępowania są wszczynane tylko po to, żeby przerwać bieg terminu przedawnienia. W związku z tym, jeżeli w ramach jednej komórki, jednej organizacji widać, że urząd nie da rady zakończyć kontroli, można wszcząć sobie spokojnie postępowanie karno-skarbowe, ten przepływ informacji jest szybszy, no i urzędnik oczywiście dodatkowo ma czas na to, aby w swoim tempie, tak jak gdzieś jemu się podoba, bez liczenia się tak naprawdę z konsekwencjami dla podatnika, gdzie w wielu przypadkach takie kontrole, które są również dodatkowo zabezpieczane albo egzekwowane na dalszych etapach, powodują, że podatnicy są zmuszeni do zamykania działalności, zawieszania i tak naprawdę mimo tego, co się na przykład teraz można powiedzieć dzieje aktywnie bardzo w branży transportowej albo włókienniczej, iż mają pracę, są kolejne zlecenia, to tak naprawdę te kontrole, które w większości, tak jak wspomniałaś, też nie są zawinione przez nich, powodują, że muszą kończyć działalność, muszą szukać innej alternatywy, bo po prostu nie mają szansy udźwignąć ciężaru prowadzenia działalności ze względu na te sankcje, które na nich nakłada urząd. Powiedzmy to jeszcze sobie raz, często już na etapie kontroli, w ramach zabezpieczenia, nie mając jeszcze żadnych decyzji i opierając się tak naprawdę, byśmy tutaj taką terminologią karną się posłużyli na poszlakach, bo tak naprawdę na innych sprawach dalszych kontrahentów.
No właśnie, to co wydaje mi się też można było zauważyć w 2024 roku w toku kontroli, postępowań i właściwie wszystkich czynności, to też szybsze podejmowanie takich działań zmierzających do tego, żeby ten majątek faktycznie przytrzymać, tak kolokwialnie mówiąc, bo właśnie i zabezpieczenia, i te rygory natychmiastowej wykonalności decyzji, no ich faktycznie było więcej niż kilka lat temu. Myślę sobie, że to trochę wynika jednak z tej potrzeby szukania szybkiego źródła pokrycia luki po prostu w budżecie. Nie wiem, czy Też zauważyłaś taką tendencję?
Zdecydowanie. Tak jak mówisz, już na etapie kontroli mamy wielokrotnie decyzje zabezpieczające wydane. Tak naprawdę rzadko się zdarza, że organ czeka aż do zakończenia postępowania dwuinstancyjnego, żeby wdrożyć egzekucję na podstawie decyzji ostatecznej. Zabezpieczenia padają najczęściej jeszcze w pierwszej instancji, a jeżeli nie zdążył organ zabezpieczyć majątku podczas kontroli czy podczas postępowania pierwszoinstancyjnego, to zdecydowanie mamy na pewno wydaną decyzję z rygorem natychmiastowej wykonalności. Jest to najpóźniej robione właśnie z końcem pierwszej instancji. Ponadto jeszcze tak naprawdę dodatkową tendencją, jaką też zauważyłam w ramach prowadzonych postępowań karno-skarbowych, które jednocześnie właśnie z kontrolami prowadzimy, jest też zabezpieczanie majątku na poczet przyszłych grzywien. I to jest też powszechna już praktyka stosowana właśnie w tych odłamowych sprawach.
Czyli tak naprawdę dochodzi z perspektywy podatnika do takiego podwójnego w ogóle nawet zabezpieczenia tych tułów, z których tak naprawdę może powstać dodatkowe zobowiązanie. Myślę, że to też jest trochę znak dla podatników, żeby zastanowić się i dojrzeć tą zależność między kontrolami, które no może jeszcze się nie wydarzyły, ale właśnie tym prawidłowym poukładaniem biznesu, bo czasami, no biorąc pod uwagę, że te działania urzędów są niezwykle szybkie aktualnie, i myślę, że jeszcze większa specjalizacja urzędów prowadzi do tego, że faktycznie wszystkie te możliwości zabezpieczeń majątku będą wdrażane na wcześniejszych etapach, żeby właśnie pomyśleć o tym, żeby prawidłowo poukładać ten biznes.
No to zdecydowanie, jeśli jeszcze nie mamy kontroli, to warto jest przyjrzeć temu, jak funkcjonujemy. Zresztą też takim punktem dobrym odniesienia będzie KSeF, który tak naprawdę za rok już będzie w zasadzie obowiązkowy dla większości podatników. W związku z tym to jest dobry moment, żeby przejrzeć obiegi, procedury, dokumenty, uporządkować wszystko i aby też przygotować się na sytuację, w której ta kontrola może przyjść. I to też nie jest działanie złe, tak? Odbierane pejoratywnie czy negatywnie. Zabezpieczenie majątku i dobranie optymalnej formy prowadzenia działalności jest jak najbardziej działaniem zgodnym z prawem, działaniem, który zabezpiecza nasze interesy i pozwala nam prowadzić działalność w warunkach, kiedy tak naprawdę właśnie z tych powodów, o których mówiłyśmy, urząd nam ją zablokuje. W związku z tym warto tak naprawdę przemyśleć formę odpowiednią prowadzenia działalności, aby w przypadku, kiedy nastąpi paraliż z takich czy innych powodów, móc z tej formy w łatwy sposób wyjść albo przekształcić się i aby pomimo tego, oczywiście, bo nie mówimy tutaj o żadnym uciekaniu z majątkiem, ani tego typu niedozwolonych praktykach, lecz aby po prostu swobodnie móc prowadzić tą działalność, nie przejmując się toczącą się gdzieś tutaj z boku kontrolą albo innymi represjami organu.
Myślę, że to też jest istotne, bo tak naprawdę w momencie, kiedy mamy niezabezpieczony biznes i organ wchodzi na zabezpieczenie, no to tak naprawdę oznacza koniec działalności. No i organ też traci szansę na to, żeby faktycznie wyegzekwować całą, całą należność. Wracając do tendencji, myślę, że na podium też znalazło się zdecydowanie TP, ceny transferowe w zeszłym roku. Tutaj praktyka zdecydowanie pokazała, że organy zaczynają się specjalizować, zaczynają faktycznie poszerzać swoją wiedzę na ten temat. Jakbyś nam trochę opowiedziała o tym, jak w ogóle takie postępowania mogą wyglądać, jeżeli chodzi o ceny transferowe.
Ceny transferowe też zdecydowanie, zapewne z uwagi na fakt, że jest tam też dość dużo do ugrania, tak powiedzmy, dla organów, znalazły się w centrum zainteresowania, no i też ze względu na to, że do tego zobowiązane są podmioty funkcjonujące w grupie, więc znów mamy ten przymiot, że są to podmioty, które są czynne na rynku, istnieją i na pewno któryś z nich ma majątek, bo jeżeli nawet grupa jest w ten sposób poukładana, że w jednym podmiocie mamy przesunięte czynniki majątkowe, ktoś inny zajmuje się działalnością operacyjną, to w efekcie gdzieś ten majątek na pewno w grupie jest.
Istnieją.
Więc z pewnością z tego względu też i organy się zaczęły interesować tym zagadnieniem, to po pierwsze, a po drugie tak naprawdę dużo przedsiębiorców nie zdawało sobie sprawy z tego, że takie przepisy są przepisami obowiązkowymi i nawet w sytuacjach często się zdarza, kiedy miały obowiązek dane podmioty taką dokumentację posiadać, często jej w praktyce nie mają, bo po prostu nie miały takiej świadomości. Dopiero od niedawna, kiedy te kontrole się nasiliły, więcej osób zdaje sobie z tego sprawę. Warto też podkreślić, że w sytuacjach, kiedy niekoniecznie zgodnie z przepisami musimy taką dokumentację posiadać, ale jednak dla ciągłości procesu, bo na przykład mamy powtarzalne transakcje tego samego kontrahenta, ten sam podmiot, warto zadbać też o dokumentację w takich sytuacjach i mieć ją fakultatywnie właśnie na wypadek kontroli. Bo przypomnijmy, że w przypadku, kiedy organ już wszcznie kontrolę, to ten termin na sporządzenie dokumentacji jest bardzo krótki. Mamy tylko 14 dni na jej przygotowanie, przedłożenie do organu i to jest termin materialny i stanowisko gdzieś jest ugruntowane też już na tym etapie, że jest on nieprzywracalny.
Mhm.
Po prostu dokumentacja złożona po terminie jest traktowana, że jest w aktach, ale organ jej nie widzi. W związku z tym warto uporządkować pewne kwestie, przejrzeć strukturę korporacyjną, zastanowić się, czy nawet w sytuacjach, kiedy nie mamy tego obligu posiadania tej dokumentacji, ale z uwagi na całą strukturę organizacji nie warto by fakultatywnie o taką dokumentację zadbać, co właśnie też jakby ukróci takie zabiegi organu, bo po pierwsze, widząc dokumentację, na pewno zastanowi się, czy w ogóle wejść na kontrolę, a po drugie, jak wejdzie i dokumentacja jest dobrze sporządzona na podstawie pewnych baz, dobrych baz, powtarzalnych, to wtedy też jemu jest trudniej obalić argumenty, bo to on musi sporządzić alternatywną dokumentację i tak naprawdę podważyć nasze metodologie.
No właśnie, może odnieśmy się jeszcze do tego terminu 14-dniowego, no bo dla niektórych wydaje się być krótki czas na sporządzenie dokumentacji i inni mogą pomyśleć, a 14 dni to właściwie nie tak mało dla prawnika, który jest specjalistą, żeby taką dokumentację sporządził. Natomiast myślę, że też trzeba wyjaśnić, że sporządzenie takiej dokumentacji to nie jest tylko analiza jednej transakcji, tak? Tylko konieczne jest przeanalizowanie całej tak naprawdę struktury grupy. Im prostsza ta struktura jest, wiadomo, wymaga to mniejszego nakładu pracy, ale bardzo często myślę, że podatnicy nie zdają sobie sprawy, jak tak naprawdę złożona jest to w ogóle procedura, żeby taką dobrą dokumentację sporządzić. Dobrą, to znaczy chroniącą podatnika przez lata tak naprawdę, tak?
Tak, nie jest to łatwa sprawa, ponieważ dokumentacja sporządzona, tak mówiąc potocznie, na zasadzie kopiuj wklej na pewno nam nie pomoże. To jeszcze tak naprawdę może nas wprowadzić większe kłopoty niż wyjaśnienie całej sytuacji. Dokumentacja dobra, solidna, aby się obroniła, musi przede wszystkim właśnie opierać się też na kontencie biznesowym, a więc tak jak wspomniałaś, musi być analiza całej struktury grupy, musi być plan powiązania, to wszystko musi się ze sobą łączyć również pod takim względem ekonomicznym, księgowym. To nie jest tylko taki przysłowiowy wyrzut z bazy, tylko to jest już głębsza sprawa, szczególnie w przypadku, kiedy mamy do czynienia z usługami niepowtarzalnymi bądź towarami, które mają rzadko istnieją tak naprawdę i są te branże rzadkie w praktyce, co chociażby w tej chwili na przykład zaczyna się dziać w branży dziewiarskiej, z czego mamy doświadczenia, bo wiemy, że nie każdy towar jest tożsamy i tutaj też właśnie z naszej praktyki wynika, że urzędy często robią ten błąd, że nie rozróżniają nawet struktury i rodzaju towaru, wrzucając w swoich porównaniach i dokonując swoich przeliczeń na dokumentacji produkty, które tak naprawdę są z różnych grup i różne, tak?
No właśnie.
Bo nie rozróżniają, że tkanina to coś innego niż dzianina chociażby, a to są zasadnicze różnice. Produkt od półproduktu jest często nierozróżniany, więc i te grupy są źle dobrane docelowe i rodzaje towaru, więc dobra dokumentacja sporządzona na dobrych bazach.
Mhm.
Przede wszystkim tutaj, jeśli chodzi o takie rzadkie, niematerialne wartości, to nie zrobię tu kryptoreklamy, jak powiem, że jedną z najlepszych baz jest baza Bloomberga zdecydowanie. Tam są najbardziej rozszerzone te porównania. W związku z tym warto o to na pewno zadbać.
No tak, ja bym jeszcze zwróciła uwagę, że to też nie jest tak, że podatnik, który ma dojście właśnie do takich baz, które powodują, że faktycznie te porównania są dobre do dokumentacji, wcale nie jest W lepszej pozycji niż organy podatkowe, bo organy podatkowe również mają dostęp do specjalistycznych baz, do programów, które są tworzone stricte właśnie pod potrzeby organów podatkowych, więc organy też są w stanie dokumentację cen transferowych jak najbardziej stworzyć, tak? Ale faktycznie to, co jest problemem, to to, że bardzo często nie dostrzegają tych niuansów, które no, leżą już po stronie podatnika i organizacji samej grupy, tak? Więc tutaj dlatego warto o tą dokumentację dbać wcześniej, żeby nawet nie dawać tej przestrzeni organom do tego, żeby zaczynały kombinować ze swoimi własnymi wyliczeniami. Myślę sobie, że jest jeszcze jeden podatek, który trochę spędzał sen z powiek w 2024 roku, ale dlatego, że trochę chyba był zapomniany przez organy podatkowe i jest to na pewno podatek dochodowy od osób prawnych. Jak wyglądała sytuacja, jeżeli chodzi o kontrolę w tym podatku w 2024 roku i jak to zaczyna wyglądać teraz?
Jeśli chodzi o podatek CIT, tak potocznie zwany, to rzeczywiście w porównaniu do ilości kontroli, która się dla przykładu odbyła właśnie w podatku dochodowym od osób fizycznych PIT-ie, zdecydowanie była to mniejsza liczba. Często to też pewnie wynikało z tego, że te kontrole VAT-owskie w większości były prowadzone w tak zwanych jednoosobowych działalnościach gospodarczych, no a co za tym idzie, reperkusją potem był podatek dochodowy od osób fizycznych. Niemniej wydaje mi się i z mojej praktyki wynika i gdzieś z obserwacji, że ten CIT był zapomniany też z tych względów, że tak naprawdę mało mamy specjalistów od tego podatku. Nie jest to podatek dość łatwy, bo trzeba się rzeczywiście już wgryźć w strukturę danej działalności, chociażby żeby dany koszt zakwestionować i stwierdzić, że z danym rodzajem działalności on nie może być związany. Troszeczkę organy zaczęły go ruszać właśnie w nadziei na to, że przy okazji tak naprawdę wejdą na większe łupy, czyli na TP tak naprawdę. Więc ten CIT stał się taką przystawką. Była tak naprawdę wszczynana kontrola w ramach podatku dochodowego od osób prawnych, ale gdzieś ten cel ukryty to były te zdecydowanie ceny transferowe.
Ceny transferowe.
Dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o CIT, to zdecydowanie tam też jest duże pole, ale mankamentem jest z pewnością fakt, że organy nie posiadają wiedzy i narzędzi i też specjalizacji, aby wiedzieć, co podważyć, jak podważyć i jest to dla nich znacząca bariera, dlatego że po prostu w sposób szybki i pewny nie mogą uzyskać wyniku.
No tak, ale zdecydowanie biorąc pod uwagę dane przedstawiane przez Ministerstwo Finansów, luka w zakresie podatku dochodowego od osób prawnych rośnie i coraz trudniej przymknąć na nią oko, więc myślę, że tutaj w 2025 roku zdecydowanie działania zmierzające do tego, żeby bardziej wyspecjalizować poszczególne komórki, może nawet całe organy, do tego, żeby takie kontrole prowadzić i prowadzić je z sukcesem, no na pewno będą podejmowane.
No z pewnością takich kierunków należy się spodziewać. Ja myślę, że ten nadchodzący rok to jest właśnie przede wszystkim ten kierunek CIT plus TP, które gdzieś przy okazji tego CIT-u zawsze wypływa. Zresztą to już też mówiliśmy chyba w kilku naszych spotkaniach o tym, że urzędy, jeśli chodzi o TP, są bardzo wyspecjalizowane, bardzo dużo zainwestowały w szkolenia, tak aby szeregowy pracownik prowadzący kontrolę mógł takie pierwsze symptomy nieprawidłowości w tym zakresie wychwycić. W związku z tym myślę, że tutaj przede wszystkim właśnie ta fiskalizacja i potrzeby budżetowe gdzieś zmuszą ich do pójścia w tym kierunku, aby wyspecjalizować się bardziej w zakresie podatku CIT, tym bardziej, że tak jak cały czas tutaj mówimy, pole jest dość szerokie, ponieważ trzeba bardzo dobrze znać strukturę danej organizacji, spółki, aby widzieć, co tak naprawdę nie łączy się kosztowo, więc ta kontrola z pewnością wymaga od nas większej wiedzy, nie tylko prawnej, ale też technicznej z danej branży. I to myślę, że jest jednym też z głównych problemów, biorąc pod uwagę fakt, że w strukturach organów najczęściej są oczywiście osoby, które nigdy nie prowadziły działalności gospodarczej, więc oprócz jeszcze takiej technicznej wiedzy z danej branży, gdzie każdy z nas się doucza, brakuje im też takiego poczucia, jak to się w takim biznesie funkcjonuje po prostu, tak?
Chyba tak.
Jak wygląda kwestia organizacji, chociażby zarządzania ludźmi, a to są wszystko rzeczy, które gdzieś w całości składają się na dany podmiot. To nie jest tylko kwestia cyferek, prawda?
No zdecydowanie. Tak, myślę, że taka wiedza też jest zdecydowanie potrzebna prowadzącym kontrolę czy postępowania, bo tak jak mówisz, no nic nie dzieje się w oderwaniu od siebie. Gdy prowadzimy przedsiębiorstwo, niezależnie od jego wielkości, no to tak naprawdę każda decyzja jest związana z tym, żeby ten biznes i sprzedaż towaru bądź usług po prostu poukładać w sposób właściwy i sposób taki, który po prostu przynosi zyski. Moim zdaniem jest jeszcze jeden taki kierunek w 2025 roku, który faktycznie może trochę namieszać i jest to chyba podatek od nieruchomości, bo biorąc pod uwagę zmiany, które zostały wprowadzone, mam wrażenie, że przez to, że trochę został bardziej usystematyzowana kwestia kwalifikacji budowli, budynków, to chyba tutaj organom może być teraz łatwiej kontrolować z taką nadzieją na właśnie jakiś dodatkowy wpływ do budżetu.
Zdecydowanie myślę, że to też będzie taki kierunek, biorąc pod uwagę fakt, że w sumie taki był cel tego, aby stworzyć tą definicję. No nie ukrywajmy, aby rozszerzyć po prostu możliwość opodatkowania na większą liczbę przedmiotowo pod względem tego podatku. W związku z tym Biorąc pod uwagę fakt, że to sam podatnik weryfikuje sobie według tej definicji, czy coś podlega, czy nie podlega jakby opodatkowaniu i on bierze za to odpowiedzialność, zgłaszając to w deklaracji, organ wtórnie może to zweryfikować, to zdecydowanie jest to też spore pole pod względem możliwości kontrolowania, czy rzeczywiście podatnik dokonał prawidłowej kwalifikacji.
No właśnie.
Myślę, że jak już będziemy mieli ostateczną definicję i to się wszystko wyklaruje, warto jest tak naprawdę wesprzeć się fachową wiedzą, zrobić sobie taki audyt nieruchomościowy, szczególnie w takich większych firmach i zweryfikować, bo pod tymi definicjami będą się kryły różne inne rozwiązania. To nie będzie takie potoczne jak do tej pory pojęcie budynku czy budowli i odwołanie tylko do prawa budowlanego. Zdecydowanie jest tam kilka pomysłów, które już na tym etapie budzi kontrowersje. Były dyskusje przecież o kaflach fotowoltaicznych, było bardzo dużo różnych rozwiązań dotyczących i studzienek, i łączy. W związku z tym to może się okazać tak naprawdę, szczególnie w fazie, kiedy ta praktyka będzie się formowała przez pierwsze 2-3 lata, bardzo kłopotliwe dla samego podatnika i warto tutaj się zdecydowanie będzie wesprzeć jakąś fachową wiedzą i taką pomocą. Przypomnijmy, że jeżeli ktoś w styczniu złożył taki wniosek, ma szansę jeszcze nie składać deklaracji, nie rozliczać się, poczekać do marca i na spokojnie wszystko zweryfikować, przemyśleć i zgłosić tak, jak być powinno już na nowych zasadach. W związku z tym wykorzystajmy ten czas, zweryfikujmy, co mamy, jak sytuacja wygląda, aby jak najlepiej zabezpieczyć się, no bo tak jak wspomniałaś, niewątpliwie organy też się tym będą interesowały.
No dokładnie. Ja myślę, że też to, że gdzieś tam ten załącznik do ustawy regulujący, co jest budowlą, myślę, że też daje taką informację dla niektórych podatników, że jednak to, czego oni nie uważali za budowlę dotychczas, jednak powinno podlegać opodatkowaniu. Także tak, zdecydowanie myślę, że tutaj też należałoby skupić trochę uwagi w biznesie i przejrzeć te nieruchomości, przejrzeć naniesienia na nich i zweryfikować, w jaki sposób prawidłowo to powinno być opodatkowane. Dziękuję Ci bardzo, Moniko, za tą rozmowę. Myślę, że 2025 rok to też będzie ciekawy rok, jeżeli chodzi o kontrolę.
Z pewnością, tak jak zresztą tu doszłyśmy do wniosku, na pewno wyłonią nam się dwa ciekawe tematy i kierunki w postaci CIT-u i zdecydowanie też właśnie ten podatek od nieruchomości. Ciekawy będzie też pod względem pewnie nowych zarządzeń i pomysłów, bo jak wiemy, co nowa, że tak powiem, kadra rządząca, to i nowe pomysły. W związku tutaj i z tym należy się spodziewać, że pewnie jakieś nowe pomysły i Ministerstwo Finansów swoje przedstawi. Oczekujmy, <laughs> jakie będą nowe pomysły, w większości pewnie na zalepienie tego, co trzeba zalepić i załatać, ale też i może, miejmy nadzieję, coś korzystnego dla podatników tu się pojawi. Cały czas przecież toczą się niezmiennie walki o to, żeby chociażby znieść przepisy dotyczące instrumentalności, tak potocznie mówimy, dotyczącej wszczynania postępowań karnych skarbowych.
No właśnie, to też jest ciekawy kierunek.
Dokładnie, a to rzeczywiście zmobilizowałoby też z drugiej strony organy do tego, aby te czynności, które przeprowadzają w ramach kontroli, były zwarte, szybkie i reakcje rzeczywiście były adekwatne do sytuacji, aby te kontrole nie ciągnęły się latami, tylko żeby podatnik też mógł mieć jakąś przewidywalność, mógł coś zaplanować, mógł wiedzieć, że jeżeli 5 lat temu miały miejsce jakieś czynności, to możemy sprawę zamknąć, nikt nie przyszedł, wszystko jest okej, idziemy do przodu.
Mhm.
Nie może być tak, że w każdej chwili możemy się spodziewać kontroli i tak naprawdę może ona toczyć, toczyć i nie mieć końca, bo ktoś zawiadomił nas o tym, że być może będzie to przestępstwo karne skarbowe, tak?
Tak, zresztą w ogóle bardzo dużo mamy takich spraw, które właśnie przez wykorzystanie tego instrumentalnego wszczęcia KKS-u ciągnie się tak naprawdę po 10-12 lat, co też jest kompletnym zachwianiem w ogóle tego, jak ta pewność prawa powinna wyglądać. I podsumowując, sytuacja jest rozwojowa. Na pewno nowe tematy się pojawią, jeżeli chodzi o propozycje Ministerstwa Finansów, jeżeli chodzi o zmiany podatkowe i wszystkie te zmiany niezmiennie będziemy z Państwem omawiać w kolejnych odcinkach podcastu Moda na kontrolę.